Cześć! Faszyści, naziści, co za różnica? We wczorajszym filmie opowiadałem o tym, dlaczego nie powinno się nadużywać określenia lewak. Film znajdziecie gdzieś tu albo tu. Dzisiaj omówimy nadużywanie określeń takich jak faszysta i nazista w kontekście osób posiadających poglądy prawicowe. Jaka jest w zasadzie różnica pomiędzy faszystą a nazistą? Przecież to to samo. Jednak zanim zaczniemy, to mam małe oświadczenie. Zarówno komunizm, faszyzm, jak i nazizm to zbrodnicze ideologie. Organizacje, które podporządkowywały się tym ideologiom, odpowiadają za śmierć setek milionów osób. Dlatego też postanowiłem zrobić tę serię. Używanie w debacie publicznej zwrotów takich właśnie jak lewak, faszysta czy nazista jest coraz częstsze w Polsce. Jednak wykorzystanie któregoś z tych określeń względem jakiejś osoby to dość spore oskarżenie. Szczególnie w Polsce, gdzie zarówno komuniści, faszyści, jak i naziści wyrządzili bardzo wiele szkód, szczególnie w okresie drugiej wojny światowej. I są odpowiedzialni za śmierć milionów Polaków. Dlatego warto używać tych słów z pełną odpowiedzialnością i świadomością tego, co one znaczą. Wracając, zacznijmy od pojęcia faszysta. Zgodnie ze słownikiem języka polskiego, faszysta to człowiek wyznający skrajnie narodową ideologię. Oczywiście określenie faszysta ma wydźwięk negatywny i bardzo słusznie. Ja do tej definicji dodałbym coś jeszcze. Faszyści nie tylko nie widzą wad swojego narodu, ale również pałają niechęcią bądź nawet nienawiścią do innych narodów. Oczywiście za przykład przywódcy faszystowskiego może nam posłużyć Benito Mussolini. Jednak tak naprawdę we wszystkich krajach świata istnieją ruchy nacjonalistyczne. Jednakże ideologia faszystowska sama w sobie nie pozwala na kompletne działanie państwa. Dlaczego? Ponieważ w faszyzmie nie ma prawie żadnych założeń gospodarczych. I tutaj występuje zdecydowana różnica pomiędzy faszyzmem a nazizmem. Dlaczego? Ponieważ nazizm to tak naprawdę narodowy socjalizm.
Cześć! Jak zwykle już ostatnio mała poprawka. Zacząłem montować film i przypomniałem sobie, że miałem wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Nazista, podobnie jak faszysta, ma wydźwięk negatywny i ponownie bardzo słusznie. To tyle.
Pod względem światopoglądowym nie ma tutaj większej różnicy z faszyzmem, natomiast gospodarka działa w oparciu o system socjalistyczny. Oczywiście najbardziej rozpoznawalną formą narodowego socjalizmu jest ta znana z trzeciej Rzeszy i najczęściej w tym kontekście mówi się o kimś współcześnie jako o naziście. Podsumowując, zarówno określenie faszysta, jak i nazista może posłużyć do określenia osoby, która wyznaje skrajną ideologię narodowościową. Tą różnicą, że naziści pod względem gospodarczym są swojego rodzaju socjalistami. Dlatego też określenie nazista pasuje bardziej do kogoś, kto z jednej strony posiada skrajne narodowościowe poglądy konserwatywne, a z drugiej strony uważa, że gospodarka powinna być na swój sposób socjalistyczna. To tyle, a ja tymczasem idę na pole, bo ta dzisiejsza młodzież to tylko przed komputerem.